Witam, witam, tutaj Drzazga, dzisiaj będzie miazga z tej oto paczuszki. E, nie wiem, która to jest dokładnie paczuszka, bo mam dwie takie duże. Jedna czeka właśnie na ziemi, żeby otworzyć, ale po kolei. E, I właśnie nie, nie powiem wam, ile kosztowała, bo właśnie nie wiem, która to jest. A ja sobie ją otworzę tak w barbarzyński sposób z boku. E, to jest paczuszka prawdopodobnie za siedemdziesiąt złotych. Kosztowała ona dwadzieścia, ale ktoś to kupił i zaproponowałem sprzedającemu aż o pięćdziesiąt złotych więcej. No i się skusił, chcąc nie chcąc. Eee, chcąc nie chcąc, oczywiście się skusił, bo to dla niego bardzo opłacalne było. No i ja się bardzo z tego powodu cieszę, bo to są takie rarytasy. Eee, wiecie co, ja sobie powoli to wyciągnę. Są takie rarytasy, że to jest naprawdę cena niska. A chciałem być też, e, powiedzmy, choć trochę uczciwy <laughs> i zaproponować e, więcej kasiory. No, wyłaźcie. Jeszcze tu drugi taki rządek wyciągam. Bardzo dużo gier z ekstra klasyki jest w tym zestawie, co mi się mega podoba, aczkolwiek tu jest wiele dubli, więc, że tak powiem, nic nadzwyczajnego do kolekcji nie wpada. No ale co, mamy takie rządki. Tu już sprawne oczy na pewno zauważyły coś fajnego. Ale na początek. S O A Soldiers of Anarchy, Anarchy. Yy, po polsku jakieś wydanie gry. Szczerze nie kojarzę tego tytułu, ale jest. Nawet go nie widziałem, że on tam jest. Ja po prostu zobaczyłem inne gry i wziąłem od razu. Ale mamy normalnie płytę. Grubą strasznie instrukcję, to mi się podoba, jakiś kodzik. Nie, spoko. Tytuł, którego wcześniej nie, nie znałem. Wędruję do kolekcji. E, tu sobie dodawał, które już sprawdzałem. Dalej mamy Morrowinda e, z ekstraklasyki nowej. Tego akurat chyba już posiadam, więc tutaj jest dubiel dla mnie. Tak mi się wydaje, że Morrowinda posiadam. The Elder Scrolls. Ale może nie posiadam, nie wiem. Kurczę, nie wiem, czy tu nie zasłaniam. Jest, tutaj jest w tym miejscu za aniołkiem. Ale jest normalnie C D jeden. Ile tutaj jest płyt? Dwie płyty. No są dwie płyty C D. Zobaczmy sobie tak kontrolnie. I nie, płyty w bardzo fajnym stanie. Znaczy płyta. Drugie już nie sprawdzam. Dobra. Instrukcja w środku kompletna. Kurczę, zadbane to będzie raczej przesyłeczka. Tutaj mamy Heroes of Might and Magic cztery. To jest chyba premierowe wydanie, nie? Bo jest to takie czarne tutaj. Boże. Bo P G jest takie czarne, nie? To, tak mi się wydaje, że to jest premierowe wtedy wydanie. Aczkolwiek no nie jestem pewien. Napiszcie, jak się to odznacza. Takich Heroesików czterech jeszcze nie miałem. Yy, aha, no i w środku nie ma instrukcji, jest tylko C D jeden, C D dwa. Yy, to do Heroesików to No mam, mam czwóreczkę już od dawna, od dzieciaka, więc tutaj dubiel, ale tutaj nie miałem Super Sellera Pretoriansów. Oczywiście Pretoriansów miałem w innym wydaniu, ale Super Sellera nie. No i bardzo się cieszę, że to zdobyłem, bo to sobie zostawię na chwałę Imperium. Pretoriansi bardzo fajna gra strategiczna, poznałem ją dzięki kuzynowi, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Taka dosyć specyficzna w niej mechanika jest. E, dawno nie grałem, będę sobie musiał odświeżyć ten tytuł, ale miło go wspominam. No i w środku wszystko kompletne, naprawdę fajnie. Tutaj akurat pytałem o ten tytuł i wysłał mi sprzedający zdjęcie, tak dla pewności, więc wszystko jest. I płyta jak żyleta. Ej nie, to mi się naprawdę podoba. Z grubej rury. E, tu natomiast mamy coś pięknego, bo już ta, nie no, ta już, to siedemdziesiąt złotych już się dawno spłaciło, a z tym to już tym bardziej. Tutaj mamy Heroes of Might and Magic trzy The Shadow of Death z ekstra klasyki nowej. E, tylko że ten tytuł akurat posiadam. Tak, nawet w tamtym miejscu jest. E, posiadam, ale nie pamiętam, czy w tym, czy w tym następnym, którym pokażę, e, miałem instrukcję, więc w którymś nie miałem, więc bardzo fajnie by się to tutaj e, instrukcja przyda. Będzie kompletne. No i oczywiście mamy Heroesiki trójeczkę. Tutaj akurat katalog gier w środku jest i instrukcja taka dosyć e, specyficzna, pozginana. Więc tutaj bardzo fajnie, że instrukcja jest. No i mamy oczywiście płyty. E, to jest, to jest dysk jeden. Jest tu w ogóle napisane, jaki to jest dysk? Aha, to jest dysk dodatkowy. To nawet nie wiedziałem, co jest na dysku dodatkowym do Heroesów. Nie wiem. W sumie by, przydałoby się to sprawdzić. No, a płyty jak żylety, więc super sprawa. Dalej mamy z ekstra klasyki nowej e, Heroes of Might and Magic trzy Armageddon's Blade. I tego nie jestem pewien, czy miałem właśnie. Tutaj mam taki mankament. Nie, miałem złotą edycję, czyli tego nie miałem i z tego jestem dumny bardzo. Wiedziałem, że któregoś nie mam i super, że się to trafiło, bo tego akurat z nowej nie miałem, a to jest dosyć rzadka sprawa, bo z samym Armageddon's Blade rzadko się pojawia, z Shadow of Death częściej, tak zauważyłem, więc tutaj super. I czy kompletne? Tak, było kompletne, bo pytałem się. Tak, mamy bardzo ładną instrukcję w środku. I oczywiście C D jeden. A ile powinno być? Dwie płyty C D. C D jeden i C D dwa. Pięknie. I w stanie super. Nie, zarąbiście. Bardzo się cieszę, że się to mi trafiło. U, ale pudełko sobie będę musiał podmienić, bo tu jakieś kurcze dziury się zrobiły. Oj, oj, oj. Muszę tutaj uważać, bo nie chcę sobie zniszczyć tej etykiety. Tej okładki, przepraszam. Tutaj sobie będę musiał podmienić na pewno pudełeczko. No tak, no to super. Super sprawa się trafiła, bo Za takie pieniądze to taki zestaw to myślę, że tylko brać. No napiszcie, co tam sądzicie w komentarzu, aczkolwiek no ja jestem pewien, że wziąłem coś fajnego. A tu jeszcze się, kurczę, stosik gier nie kończy, bo to dopiero pierwszy kończymy. Tutaj mamy dalej świetny tytuł, Kozacy Powrót na wojnę. Samych kozaków też to nie jest tania sprawa. A takiego wydania nie miałem. Oczywiście to sam Powrót na wojnę. Ja mam antologię oczywiście z kolekcji klasyki od dzieciaka, od czasów dzieciństwa, więc super. A tutaj takiego wydania jeszcze nie miałem, ale nie wiem, co z nim zrobię, bo w sumie nie wiem, po co mi to, jak już mam antologię. Najprawdopodobniej będzie sobie leżeć na półeczce, albo w biurku prawdopodobnie, bo na półeczkach to ja nie mam miejsca. <laughs> Ale bardzo fajnie. Kozacy też świetny tytuł. Puzzle Quest to mam z Ekstraklasyki Hit niedawno zdobyte, chyba jeszcze w folii nawet. Ja akurat fanem tego typu gierek nie jestem, więc to raczej nie dla mnie tytuł. Tu dalej co mamy? Sims Gwiazda. Dodatek do gry. To jest też super sprawa, że się to trafiło, bo do Simsów jedynki mam najmniej, jeśli chodzi o właśnie dodatki. Mam The Sims Deluxe Edition i mam The Sims Zwierzaki, Gwiazda i Balanga na jednym, jednym takim zbiorczym pudełku. Bardzo fajnie, ale nie miałem właśnie takich pojedynczych. To jest chyba mój pierwszy pojedynczy dodatek do, Goti-, do <laughs> Gothica, co ja mówię, do Simsów jeden. Jedynki oczywiście, nie? Więc całkiem spoko. Podoba mi się. A co tam w środku mamy? Oczywiście płyty. Instrukcja. Fajnie. Ja zawsze chętnie przytulę takie rzeczy. Dalej mamy C S I, C A I, e, C, <laughs> ja nie, no wiecie, o co chodzi. C, <laughs> Kryminalne zagadki Las Vegas, Mroczne motywy. No to jest też typ gierek, który nigdy jakoś mnie nie kusił. Co tam w środku mamy? A, no, płyta. Instrukcji nie ma. Dalej, ekstra klasyka, nowa, Anno tysiąc sześćset dwa. E, I tu, tak, to mam, ale nie wiem, czy mam tam wszystko, więc będę musiał sobie sprawdzić. Więc tutaj tytulik, który już posiadam. Ale bardzo fajnie, że się to trafiło i tak. Oczywiście płyta, wszystko w środku jest. Kurczę, taki fajny zestaw. Naprawdę mi się to podoba. Gothic. Gothica też posiadam z tej ekstra klasyki. No ja myślę, że ten zestaw to już się dawno spłacił. No nie wiem, napiszcie, co to sądzicie. Ale myślę, że jestem, że spoko, że zaoferowałem mu o pięćdziesiąt złotych więcej niż to, co on wystawił, nie? No bo trochę mi się też go szkoda zrobiło sprzedającego, no bo za dwadzieścia złotych wystawił to całość, a ja mu napisałem, że to jest bardzo dużo klasyków, niech anuluje tamtemu, kto tu sprzedają, temu, tamtemu kupującemu, niech anuluje tą sprzedaż i niech mi wystawi za siedemdziesiąt złotych, ja to opłacam, nie? No i od razu opłaciłem i, no i gościu mówi pięćdziesiąt złotych więcej, nie?
dwadzieścia złotych za taki zestaw to ktoś by się ucieszył naprawdę. No, ale ja uznałem, że trzeba tutaj zainterweniować. No i zaoferowałem, no i jest. No i Goticzek, kurczę, też super sprawa. E, ile tu ma być płyt? Dwie płyty z C D. Mamy C D dwa. Ej, ale jak żyleta płyty, kurczę, takie ładne. Jeszcze tutaj mamy oczywiście instrukcję tą taką. Kurczę, wszystko kompletne praktycznie. Nie, no super. Szapoba, naprawdę szacun. Dalej mamy również ekstra klasykę i tutaj mamy Panzer Elite. I tego chyba nie miałem, ale nie jestem pewien, będę musiał to sprawdzić, bo, na to, bo tego szukałem jakiś czas temu, więc tutaj nów, nowa rzecz w kolekcji. Mm. To jest jakaś strategiczna, nie? A nie, to jest symulator czołgu z drugiej wojny światowej. Aha, okej, <laughs> no to nieważne. Yy, ile to powinno być płyt? Dwie płyty również. C D jeden. No i widzę, że już jest C D dwa. Spoko, naprawdę fajnie. O, znowu ten konkursik, katalog, instrukcja taka boczna. Boczna, w sensie taka składana, nie? Super. Kompletne jak najbardziej wszystko. E, dalej mamy World War jeden, bardzo fajna gra strategiczna. E, to wydanie już posiadam, tak, tak mówiąc szczerze. To mi chyba nawet kolega Szymon kupił, o ile się nie mylę, albo ja sam. Ktoś, albo rodzice mi kupili, nie wiem, ale bardzo fajna gra strategiczna, polecam. I w tym wydaniu już to posiadam. No, oczywiście ta sama płytka, wszystko jest jak najbardziej ok. Tam dalej widzę ekstra klasykę kolejną. Kurczę, naprawdę gość miał dużo ekstra klasyki tej nowej. Dalej mamy Cesarza. Cesarza niestety też już posiadam. Niestety mówię, no bo to nie jest tania sprawa. Kiedyś go kupiłem, teraz trochę żałuję. No ale jest w kolekcji kolejny Cesarz. No spoko, nie? Z ekstra klasyki Next też go posiadam i z tej nowej też, bo tutaj są w dwóch wersjach, tej węższej i tej szerszej. No trochę głupie, no ale co zrobić? Wiele gier się po prostu powiela. W bardzo fajnym stanie. Praktycznie zero rys. Aczkolwiek pudełko by na to nie wskazywało, bo jest takie troszeczkę zużyte. Dalej mamy kolekcję klasyki Twierdza dwa Deluxe. To oczywiście już posiadam, bo całą kolekcję klasyki już posiadam dawno. No ale Twierdza dwa Deluxe również bardzo fajnie się trafiło. Kurczę, bardzo fajny taki zestaw sobie dorwać od czasu do czasu. Oj, ale tutaj, tutaj jest wybrakowane, ale to nic nie szkodzi, bo tutaj mamy Twierdza dwa Deluxe płyta dodatkowa i ona zawiera między innymi poradnik gry online, instrukcję i patch jakiś tam, a z samą płyt, z samą grą chyba to nie jest płyta, ale to nie jestem pewien. Będę musiał spojrzeć do siebie tam w swojej kolekcji. Yy, ale wydaje mi się, że tu powinna być jeszcze jedna płyta.
E, dalej mamy Thorgal, Klątwa Odyna. E, tego byłem ciekaw, bo tego nie znam. Cena jego tutaj jest. Tego nie znam, a wygląda fajnie. Ciekawie. Oczywiście wydanie polskie. Thorgal. To jest coś, co się w ogóle praktycznie nie spotykam na jakichś O L X-ach czy coś, więc to jest coś, coś jakiegoś takiego unikatowego, tak mi się wydaje. Instrukcja normalnie, wszystko fajnie jest. O kurczę, tutaj dużo rzeczy, to trzeba obadać. Albo najpierw jak obadamy Thorgala, to zobaczmy jeszcze, co tutaj jest. A, Twierdza Deluxe, to też oczywiście posiadam. Excalibur Pack. Okej, dobra, bo to tego byłem jeszcze ciekaw, co tu jeszcze siedzi. No i Huta, Twierdza Deluxe. Aha! To już się znalazła zguba, bo tutaj mamy Twierdza Deluxe, a tu jest Twierdza dwa Deluxe. Czyli tutaj to muszę wrzucić. No i się znalazła zguba, oczywiście. No, no dobra. Jest wszystko znalezione. I tutaj mamy dziesięć procent zniżki dla wszystkich zapalonych graczy Telepizza. Katalog Cenegi. Jakieś tam bzdety. Dobra. Bardzo fajnie. I tu mamy tego Thorgala. Zobaczmy sobie, co tu jest. Tutaj mamy instrukcję. Okay, taka wąska. To ten katalog w, w tyle był grubszy i to mi się wydawało, że to takie grube. Co to za katalog? A Hitman, Flashpoint, Ants. Ants Racing. Była taka gra naprawdę na podstawie tej bai. Partners. Total War dwa, ale śmiesznie. Dobra. Eee, co tu mamy dalej? Thorgal. W grze Thorgal występuje kilka rodzajów kart, z których musisz stworzyć zwycięską talię. Okej, to jest karciana gra? Nie. Thorgal. Gra karciana dla kolekcjonerów. Aha, to coś innego, dobra. Spoko, jakaś tutaj taka ulotka reklamująca chyba grę karcianą, tak przypuszczam, no bo co by to innego było. Dobra, i tutaj mamy jeszcze jakąś pocztówkę chyba. Na początek wylądujesz na plaży, przyjrzyj się dobrze, na siedemdziesiąt dziewięć procent może to być ostatnia rzecz, którą zobaczysz. <laughs> Medal of Honor, Cenega. Spoko. Fajne, fajne, podoba mi się to. Ten Thorgal, Klątwa Odyna, to nie jestem zaznajomiony z tą grą. Dobra, to trzeba będzie obadać. To mi się podoba. Takie zdobycze na jednym odcinku. No ja myślę, no ja jestem pewien, że to się, kurczę, opłacało kupić. Ale napiszcie wy też, czy według was się to też opłacało. Nawet tutaj nie uchwytuję całego zestawu. No ale myślę, że to jak najbardziej na plus. No ja jestem naprawdę zadowolony. To kurczę było warte swojej ceny.
Więc no, choćby te Heroesy, to już w ogóle się spłaciło dawno. No jeszcze czwórka, Pretorianie, wszystko w takim fajnym stanie, naprawdę super sprawa. Eee, super przesyłka, no. Lecimy sobie z następną, oczywiście następnym odcinku, więc zapraszam do oglądania następnego odcinka, zasubskrybowania kanału, komentarzu i subskrypcji. Dzięki za oglądanie, miłego dnia, miłego wieczoru, cześć wam, na razie, pa pa.